Witam, cześć moi drodzy. Sorry za hałas, ale zawsze włączam nagranie, jak mi się pranie kończy robić. 6 minut prania zostało, więc sorry za te odgłosy. To nie pociąg przejeżdża, to po prostu kuźne życie. Powiem wam, gram sobie w tego Fallouta. No i fajnie się w to gra, moi drodzy, po tych, tak powiem, tak wam powiedziałem, jak podchodzicie do tego jako taki survival looter shooter z aspektami RPG, to spoko. No ja to tak mówię z perspektywy kogoś, kto tam poświęcił 40 godzin na tą grę na komputerze. Tylko wiecie, ja mam taki problem z komputerami, może dlatego mi się teraz lepiej gra na konsoli. Ja jako PC Master Race, to zanim ja się zabiorę za granie, to zainstaluję 50 modów, potem mi się już nie chce grać i potem właśnie tracę na tym, że przez mody, przecież ja lubię mody, tak? Tylko że się bardziej poświęcam modowaniu grom niż nie granie. I tutaj powiem wam w sumie blisko to samo tutaj się tyczy Fallouta. No, może, moi drodzy, to, że jest to ograniczenie 2 giga, może jest dobre, bo przynajmniej 2 giga zainstalowałem tych modów i tyle. Ale co prawda, no te mody dużo zmieniają. Gdyby nie mody, to ta gra by nie wyglądała tak na Xboxie. A propos modów, to robiłem w moim materiale wcześniej. Tam jest pokazane, jakie mody zainstalowałem, jakie warto zainstalować. Więc nie będę mówił już o tym więcej, o jakie mody mam. Jak chcecie, to sobie zobaczcie na starym kanale, znaczy na starym, w poprzednim odcinku. Tu chcę zaznaczyć, że no lepiej się gra na tym. Wiadomo, że na moim tam tym gamingowym PC-cie, który już tak naprawdę nie jest gamingowym PC-tem, ale wtedy, kiedy grałem w Fallouta był, to... A czemu on teraz wychodzi tutaj? I to jest właśnie takie fajne odkrycia są w tym, no zwiedzacie sobie ten świat i odkrywacie jakieś takie rzeczy, jak teraz właśnie się zastanawiam, czemu tutaj, jak wiecie, tu nie ma, znaczy jest loadingów, jest bardzo dużo, tak, ale tutaj byłem w mieście, wchodziłem luźno po tym budynku i nagle gdzieś wszedłem i jest coś, jakieś odkrycie, tak? Tak powtarzam, brakuje mi tu jeszcze ciągle jednak tego HD Rework, co jest od Hulk Hogana, polskiego modera, bo te tekstury beczek fajnie wyglądały. Naprawdę, tak powtarzam, to często Fallout fajnie opowiada historie lokacyjne, czyli tu to wszystko jest nie zrobione bez przypadku. Jak chodzicie po lokacji, poczytacie listy, się dowiecie, czemu ten łepek tutaj leży na przykład.
To wszystko ma sens, to jest wszystko takie zrobione nie bez przypadku, kopiuj wklej. Dużo jest na YouTubie poradnych YouTuberów, którzy to opisują, każde te lokacje, każdy ten lód, każdy ten świat, każde te akcje tutaj. Naprawdę jak tak sobie poczytałem o tym Falloutie, to aż nabrałem szacunku, że tak mówiłem wam przykład wcześniej, że gdzieś tam w jakimś miasteczku przeczytacie w komputerze jakąś informację, że tam jakiś John robił, ochraniał się przed jakimiś tymi ridersami i tam budował coś, jakąś otoczkę dookoła swojego domu i to tam jest rzeczywiście pokazane, że to tam jest wybudowane, potem, że gdzieś tam się przewróciła ciężarówka podczas jakiegoś tam transportu i rozwaliła mur, rzeczywiście ciężarówka jest przewracona, rozwalony mur, gdzieś tam jakieś akcje, że gdzieś tam jakiś snajper się niby chowa, że łatwo jest, coś tam takiego było, motyw, że łatwo można być zestrzelonym z tego punktu i potem gdzieś w tym domu leży trup i rzeczywiście, że jest tak by ten kto go zabił, rzeczywiście stał pod takim kątem. Dużo jest takich smaczków i bardzo mi się to podoba, bo to są rzeczy, moi drodzy, właśnie to są te takie rzeczy, które nigdy, kuźwa, moglibyście nie zauważyć, nigdy ktoś nie mógłby, ktoś by mógł ominąć, a jednak są, jednak ktoś poświęcił, kurde, czas, żeby to miało ręce i nogi. I dlatego zacząłem bardziej doceniać tego Fallouta i dlatego zacząłem w niego grać z powrotem i kupiłem go po raz trzeci na trzecią platformę. Więc tak, za 10 euro, czyli za 40 zł jest teraz na promocji, polecam go. Nie sobie poinstalujcie na swoją odpowiedzialność, chociaż te mody, które wam pokazałem, to są bezpieczne, bo są najbardziej popularne. I sobie grajcie w niego, bo naprawdę 40 zł, a jest kontentu w piździet. Co tutaj mamy? Brown bottle. Czekajcie, czy chcę co zobaczyć? Tak, jakiś mod zainstalowałem, że chyba jest lepszy recoil. Więc spoko. Dirty water.
Well, if anyone could figure out a good use for it.
Ta coś komentuje. Nie wiem, czy z tego się potem nie da czegoś zrobić, więc to biorę, w sensie do craftingu, tak? Więc sobie to biorę. Schowajmy broń, bo nam jest niepotrzebna. Chcę coś obczaić, jak się chwyta.
Tu jest Pip-Boy. Ja wiem, że można było przenosić te rzeczy, kuźwa, jak to się robiło? A, no jest, jest. Czyli fizyka Bethesdy tutaj jest ciągle grana, czyli możemy założyć sobie, no, wiecie co, komuś na głowę miskę. I powiem wam, ciągle uważam, że to <laughs> wygląda lepiej niż Starfield. Dużo jest smaczków, dużo jest jakichś takich pierdół do ogarnięcia. Dużo jest sekretów, co jest fajne w takiej grze akurat. Transfer. No, więc jak najbardziej jestem na tak w tej grze. Tu chyba już nic nie ma więcej do odkrycia. Nic tu w tych pudełkach nie ma. Nie ma. Może jest, ale nie będę tracił już. A nie, czekajcie. O, patrzcie, kurde. I był jakiś tutaj sekrecik. Ach, i to mi się właśnie podoba. This elevator isn't functioning. Nie działa. No widzicie. No ale jest jakiś sekrecik, kurde. Nie działa, ale może, kurde, jakby się tam to udało jakoś naprawić, to by zadziałało. No ale mamy powód, by coś kombinować. I to jest zajebista sprawa. Pewnie jakąś tam trzeba prąd doprowadzić. No ale o to chodzi. Widzicie, prawie wyszedłem z lokacji, a tu jeszcze coś odkryłem. Może jeszcze coś tutaj jest. Jak się kuźwa odpala tą... Jak się odpala tą windę? Macie pomysł? Wydaje mi się, że ta lampka nie działa, ten pip lamp, co mam ten moda tego. Bo to chyba że to musiałbym to odinstalować, a wyłączyć, zobaczyć, czy oświetlenie będzie takie samo, tak. Musiałbym to zobaczyć, bo chyba, że ona lepiej wygląda na komputerze, gdzie to jest. This is the brighter version of Pip-Boy Flash Mode. This mod changed the default Pip-Boy light into realistic flash light. It also makes the sound effect when turning the light on or off slightly quieter. Czyli cichszy jest ten dźwięk. Recommended to use this mod with any mod that makes nights and or interior darker. No dobra.
A dźwięk jest cicho, może działa. Może nie. Dobra, winda nie działa, nie będziemy tracić czasu, bo nie wiem czemu. Ale jest jakiś sekrecik nierozwiązany przeze mnie. Wiecie, o co chodzi. Wychodzimy. Na pewno jest mniej loading screenów tutaj niż w Starfieldzie. Ja jeszcze sobie poeksperymentuję tylko z modami tymi, z modami dotyczącymi pogody, tak? Trochę mi się wydaje, że za mglisty jest ten no ten Vivid Weather jest najlepszy, tak? No ale ta mgła jednak jest trochę za częsta według mnie. Nadaje to klimatu, ale też spowalnia grę. To na pewno. Tutaj byłem, czy nie byłem? Wszystko pozabierane, więc chyba byłem. Dobra. Muszę sobie zapamiętać, gdzie tutaj to było. To było w tym miejscu? Już się zgubiłem. Gdzie ta winda była? Kuźwa, nie zaznaczyłem sobie już, nie wiem. Tutaj, w tym miejscu? Chyba w tym, tak? Tutaj, w tym, tak? No ja się zastanawiam, jak tą windę... No. Zaznaczymy sobie na mapie. Tutaj. Aha, nie da się takich mapek dać, no dobra. No, a nie, tutaj byśmy sobie dali marker. A nie, nie da się tak. Dobra, to się dało na tym, ja miałem moda na pececie. No i tak można chodzić, moi drodzy, z jednego miejsca do drugiego. Ale już idźmy. Zawalczmy trochę. Tu jest do zdobycia miejsce. Mamy jakąś lepszą broń? To, no mało nabojów mamy. No dobra, a jeszcze tutaj. Kuźwa. Kurde. Ale się przestraszyłem, moi drodzy. Jebane gule.
Jebańce, kuźwa. Skąd one się pojawiły nagle? Piper mi zabiły, czy co? Kurwa jego. Jebaki, nie? Ja gram na wysokim poziomie trudności, żeby był ten survival. No i gdzie jest ta Piper moja? Poszła? Czy zginęła? Kurwa. One wychodzą. Jakąś inteligencję mają, nie? No bo jeden poszedł do... One się chowają jak ten. Nie wiem, czy nie będzie lepiej ich tą pałką potraktować. Jak one takie kurwa mądre. Kurwa kolejny. Pałką nie będę traktował, szkoda amunicji. O, wstała. Dobra, ale trzeba sobie Stimpaka wjebać. Dobra, trochę pozbieramy, no żeby coś z tego było. Co to się... Kuźwa. Naprawdę to niebezpieczne jest, moi drodzy. Nie pamiętam, żeby ta gra była tak ciężka na tym, na pececie. No dobra. Niech tak będzie. Zasejwujemy sobie.
Trzeba podróżować za dnia po prostu. Co nie? Tutaj będzie trochę tych raiderów. To pamiętam tą misję. Ja mam ich wszystkich wybić? Tak to chodziło? Tak, wszystkich. Kurde, nie zauważyłem tego. O kurde. Ile mam energii? Odjebał mu łeb. Turek. Dobra, ale ja sobie supaka. Dobra, jakoś przeżyliśmy to. Kuźwa. Skąd? Skąd? Tam jest snajper jakiś, tak? O kurde, za wysoko. A wiem, jakiego moda mi brakuje. Z tego, co żeby się z boku... Żeby się uchylać jak w tym. Kurde, teraz biegną wszyscy i to będzie właśnie przekichane. Próbujmy. Jest, strzał poszedł. W głowę. Nie, no nie w tego, kurde. Nie trafił. Trafił. Krytyczny. Nie tego, kogoś innego, dawaj.
Tego nie, tego mi się nie uda. Tego, dobra. Dwa razy. Nie trafił. Dobra. 0, 0. Dawaj. Nie, w głowę, kurde, bo i w dupę. A left arm. Kurde, ale nie naładowałem sobie do piczy! Tors. Head. Tu. Jest, trafił. Jest. Poszedł w piździet. Dobra. Jest tutaj. Dobra. 50. Jedziemy. Dawaj. Jest kolejny. A nie, przeżył. Dobra, zeszczeliła go. Piper się przydała na coś. Można sejwować podczas walki, no to spoko. A tutaj jest, są, tutaj można strzelić. W lewą nogę. Nie trafił. I chuja nie trafił. W tors, dawaj. Kurwa, granata mi pierdolnął! Zasejwowałem? Zasejwowałem, dobra, bo się wkurwił. Dobra, ciemno jak w dupie, kurwa. Trochę daleko, ale spróbujmy, może będzie to. Nie, za daleko. To jeszcze z tyłu? Granat jeszcze. Kurwa.
Zero. Dobra, obeszli mnie od tyłu. Dobra, moi drodzy, tak czy siak muszę pranie zrobić. No i tak się bawimy w Fallouta. Dobra, jeszcze jedno podejście. Próbujmy bezpiecznie. A moja Piper tam walczy. Czemu on tylko ładuje? Muszę magazynek zlepszyć. Daj. Jest, dobra, poszedł się paść. Dobra. A tam jeszcze ktoś jest. A jest tam, patrzcie. Tors 18. Lewa noga. Dawaj, może uda się. Dobra, udało się. Nie udało się. A to coś nam się udało. Tu tak blisko wyszedł już. Nie, to tam. Patrzcie, rozwaliła go. Kurde, nasza Piper to jest dobra lasencja, nie? Ogarnia temat. Gdzie on jest? Tam gdzieś. Strasznie wysoko. Próbujemy? W torsa. 7% szans. Trafi go. Kurwa, ale on też trafił. Granat, kurwa. 45%, dawaj. Jest, jedno. I chuj, drugie się zesrało. Ach, dobra. Idę rozwieszać pranie. Tak to wygląda, moi drodzy. Pozdrawiam was, trzymajcie się zdrowo, pa.